Dzień dobry. Dzisiaj mamy dwudziesty czwarty luty. Już końcówka lutego. I patrzcie, dzisiaj jest taki ładny dzień. Byłem dzisiaj na spacerku z Nutką, także w tej chwili nagrywam z domu, z ogrodu. Przy okazji zobaczycie, jak wygląda już teraz po zimie mój ogród. Także tutaj jeszcze nic takiego nie robię. Zacząłem, zaczynam tam w szklarni przygotowywać szklarnię do wiosny. Ale dzisiaj chciałbym mm, porozmawiać o kreacjach. Wiecie, my myślimy cały czas, mamy tak, jest takie powiedzenie nawet, nie? Jak zobaczę, to uwierzę. To jest takie, ja to nazywam kwadratowe pojęcie, kwadratowe przysłowie. Ludzie tak mówią, że jak coś zobaczę, to uwierzę, a tak to on nie wierzy w to, co nie widzi. A to tak naprawdę działa odwrotnie. To, to w co wierzę, to to widzę. Czyli jak uwierzę, to zobaczę. Dopóki w coś nie wierzysz, to tego po prostu nie będziesz widział. Jak to działa w realiach? Wam dam taki jeden przykład, bo ten przykład cały czas mi chodzi po głowie. To jest przykład taki, no trochę polityczny, no ale... A tak dla wszystkiego chcę wam pokazać, że ja tutaj stoję sobie na bosaka, bo chcę wykorzystać ten czas i się trochę uziemić jeszcze. Dzisiaj byłem raz, ale jeszcze, bo mi za mało. Tak czuję. I to, co my widzimy, na przykład my uważamy, takie wszyscy mają pojęcie, że polityka to są brudy, prawda? Politycy są, później do tego przyszło następne przekonanie takie, że wszyscy politycy to złodzieje, oszuści, kłamcy i tak dalej. Ale że zajmowanie się polityką to jest sprawy brudne, to nie jest nic dobrego. Tak, tylko że my to w, w tym momencie, jeżeli my w to wierzymy, my nieświadomie kreujemy to, po prostu wspomagamy yy, oszustów, złodziei, manipulantów, karierowiczów. Yy, To widać ewidentnie w Polsce, jak to, jak jedni bronią drugich, że ci z tej jednej partii to są więksi złodzieje od tamtych. Od tych, na których ja głosuję, no to tamci inni są jeszcze więksi. I to jest tak zwana podwójna moralność.
Nie widzisz tego, nie chcesz tego widzieć, co złego robią ci, na których głosujesz, ale wytykasz, widzisz wszystko, co robią przeciwnicy. To jest tylko skutek uboczny tego, że my uważamy, że no, ktoś zajmuje się polityką, to jest, no, zajmuje się brudami. On musi być nieuczciwy. Nie widzicie w tym bezsensu takiego, że on musi być nieuczciwy? Bo my w ten sposób kreujemy, że polityka to brudy. My musimy zmienić nasz obraz. Musimy zmienić ten obraz, bo ten obraz jeszcze nam media cały czas e, jakby e, ten obraz nam cały czas e, media materializują. O, coraz to jakieś afery pokazują, dowody puszczają różne. No my cały czas nabieramy przekonania, że tak, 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 tak. Ja tu nie chcę bronić żadnego polityka, to nie o to chodzi. Ale chcąc cokolwiek zmienić, żeby się zmieniło, to najpierw trzeba zmienić naszą wizję świata, czyli naszą wizję polityka. Czyli to, co my powinniśmy robić, po pierwsze, to oprócz tego, że nie słuchać w ogóle mediów, starać się nie, jak najmniej słuchać, oglądać, bo nawet jak jesteś świadomy, to i tak tak chłoniesz to, to co mówią, wywołuje to w, w tobie emocje. A my mamy tworzyć wizję świata, jakiego my chcemy. Czyli jeżeli już są politycy, są, bo będą, muszą być jacyś przywódcy, to są uczciwi, to są ludzie wiarygodni. Mamy sobie wyobrażać to, takie obrazy tworzyć, że przychodzisz do, do, do kogoś takiego ważnego, mówisz mu i on ci potwierdza, tak, my to, my to załatwimy, my stworzymy takie prawo. Obrazy takie. Chodzi o tworzenie obrazów takiego polityka, takiego przywódcy, który służy ludziom, który jest wybrany przez ludzi, ale oni też służą. Ten obraz i te pojęcie, bo to jest to pojęcie brudnej polityki, jest wszechobecne i najpierw zmieni-, trzeba zmienić te nasze podejście do ten, te przekonanie. Pamiętajcie, że twoje przekonanie, twoje przekonania, czyli twoja wiara, Kreuje to. To ty jesteś kreatorem tego. Mając takie przekonanie, jesteś tego kreatorem. Czyli jesteś tak zwanym współwinnym, że tacy ludzie do polityki, do polityki się pchają, no przecież oni się muszą zajmować brudami. Dlatego, żeby to zmienić, trzeba zmienić najpierw siebie w środku, nie tylko swoją moralność, nie to, że to nie tolerujemy e, jakichkolwiek przestępstw, matactw, manipulacji u polityków, u tych, na których głosujemy także. Przede wszystkim, przede wszystkim, bo najpierw trzeba patrzeć się na siebie, na tym, jakim, na to, jakim ja jestem i od siebie wymagać. Jeżeli nie będziesz wymagać od siebie, tylko od innych, no to wiecie co, to już przegrałeś, no. Czyli widzisz zło na zewnątrz, a nie chcesz zobaczyć przyczyny w sobie. Że tak naprawdę to była ta przyczyna. My po prostu nie zdajemy sobie sprawy, jak głęboko jesteśmy przesiąknięci, przesiąknięci tymi programami negatywnymi i że my je wspieramy. To, że widzimy na zewnątrz, że to się sprawdza, tak, no bo jak wszyscy tak myślą, to się musi sprawdzać. Zrozumcie. Musicie zmienić najpierw swoje myśli. Czyli zmieniam to, w co wierzę i później my to zobaczymy w realiach. Ale najpierw musimy zmienić te przekonania, obrazy w sobie. Czym więcej będzie takich ludzi, ten obraz będzie coraz bardziej powszechny. Bo to najpierw zaczyna się od kilku jednostek, później coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej. Ale to trzeba najpierw robić, zmienić te obrazy, te swoje przekonania na temat ludzi, na temat polityki, na temat wszystkiego. To są te programy, które należy usunąć, zmienić. Gdzie taki krótki jest, może trochę polityczny, ale taki to jest na czasie, żeby pokazać, że mamy wpływ, że możemy mieć wpływ i mamy wpływ. Wiecie, że największą potęgą jest człowieka myśl. Myśl jego. Oczywiście po miłości. Ale jeszcze myśl przesiąknięta miłością ma jeszcze większą moc. Do następnego razu.